Technologia A C MIG została stworzona, aby sprostać trudnościom związanym ze spawaniem aluminium i jego stopów metodą M I G, zarówno w przypadku elementów cienkościennych, jak również do spawania detali, w których nie można zapewnić stałego odstępu. Metoda A C MIG przy wykorzystaniu pulsacji w zakresie prądu przemiennego pozwala kontrolować przenoszenie kropli i ilości wprowadzanego ciepła, ograniczając wtopienie i zwiększając wydajność topnienia drutu. System wychodzi naprzeciw problemom pojawiających się zarówno w przemyśle motoryzacyjnym, jak i w innych branżach, między innymi w budownictwie.